Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Inter lepszy od Milanu w derbach Mediolanu, załamani Leao i Ibrahimović, remis Realu Madryt z Manchesterem City, wybryki ojca Haalanda na trybunach, Sergio Busquets po sezonie pożegna się z F C Barceloną, kto zastąpi go w roli kapitana? Jednym z kandydatów Lewandowski. Iniesta odchodzi z Vissel Kobe, ale nie kończy kariery. Thomas Müller odejdzie z Bayernu Monachium? Czy Krzysztof Piątek trafi do utytułowanego portugalskiego klubu? Pogawędka Lewandowskiego i Messiego przed uroczystą galą. Jeżeli oglądałeś wczorajszą Ligę Mistrzów, możesz zostawić łapę w górę. Zobaczymy, ilu nas jest. Jeżeli jesteś tutaj nowy, interesujesz się piłką nożną, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, nie wiem dlaczego tego nie robisz, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności. A teraz lećmy z newsami. Miłego oglądania. Za nami pierwsze półfinałowe mecze Champions League. W środę oglądaliśmy derby Mediolanu. Na San Siro zmierzyły się drużyny A C Milanu oraz Interu Mediolan. Na trybunach pojawiło się wiele znanych postaci, między innymi Mario Balotelli, który był zawodnikiem zarówno Rossonerich oraz Nerazzurrich. Bardzo szybko na dwubramkowe prowadzenie wyszli goście po bramkach Dzeko oraz Mkhitarjana. Kilka chwil później mogło być już zero do trzech, ale piłka po uderzeniu Çalhanoğlu trafiła w słupek. Jeszcze w pierwszej połowie sędzia odgwizdał rzut karny dla Interu. Decyzja ta jednak została wycofana po analizie systemu V A R. Pierwsza połowa była bardzo zła w wykonaniu Milanu. Wystarczyło spojrzeć na Rafaela Leao, który przez kontuzję nie mógł wziąć udziału w rywalizacji. W drugiej połowie Milan wyglądał lepiej, stwarzał sporo okazji do zdobycia gola. Najbliżej zdobycia bramki był Tonali, który trafił w słupek. Kilka chwil wcześniej znakomitą okazję do podwyższenia miał Dzeko, jednak świetną interwencją popisał się Maignan. Rossoneri pomimo fanatycznego wsparcia swoich kibiców nie byli w stanie zdobyć jakiejkolwiek bramki. Po pierwszych dziewięćdziesięciu minutach to Inter jest bliższy gry w wielkim finale w Stambule. Ibrahimović, który oglądał spotkanie z trybun, delikatnie mówiąc nie był zadowolony z gry swoich kolegów. We wtorkowym półfinale Real Madryt zmierzył się z Manchesterem City. Rywalizacja ta zakończyła się remisem jeden do jednego po bramkach Viniciusa oraz De Bruyne. Nie brakowało kontrowersji przy bramce The Citizens. Chwilę przed golem belgijskiego pomocnika piłka opuściła linię boczną. Pomimo tego V A R nie interweniował. Dlaczego? Hiszpański ekspert sędziowski Pavel Fernandez powiedział: V A R nie mógł tego zweryfikować. Faza ataku Manchesteru City zaczęła się później, od straty Camavingi. Nie można prześledzić akcji tak daleko wstecz. Wygląda zatem na to, że procedury warowskie muszą zostać dopracowane. Nie był to też dobry mecz w wykonaniu sędziego Artura Diasa. Na jego pracę narzekał po meczu Carlo Ancelotti. Ciekawie było nie tylko na boisku. Na trybunach Estadio Santiago Bernabeu znalazł się ojciec Erlinga Haalanda, Alf Inge. Pięćdziesięciolatek prowokował kibiców Realu, z którymi wdawał się w słowne utarczki.
Na drugi dzień do tej sytuacji odniósł się sam Alf Inge, który na Twitterze napisał: Droczyliśmy się z kibicami Realu. Nie byli zadowoleni, gdy Manchester City strzelił gola. Typowe. Potem musieliśmy oddalić się o pięćdziesiąt metrów. Nic więcej. Jak widzicie, mecz ten dał wiele emocji. Rewanż na Etihad zapowiada się pasjonująco. Nie znamy jeszcze finalistów Ligi Mistrzów. Nie znamy również sędziów finału w Stambule. Według Tomasza Włodarczyka z portalu meczyki kropka p l szansę na poprowadzenie finału ma Szymon Marciniak. Polaka zabrakło w obsadzie półfinałów wszystkich europejskich pucharów. Jest zatem szansa, że poprowadzi finał Ligi Mistrzów, Ligi Europy lub Ligi Konferencji. To już pewne, po zakończeniu sezonu Sergio Busquets odejdzie z F C Barcelony. W mediach przez ostatnie miesiące toczyła się dyskusja na temat przyszłości Hiszpana. Teraz już wiemy, że współpraca Busquetsa i Dumy Katalonii zakończy się po sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Jego umowa nie zostanie przedłużona. Klub poinformował o tym za pośrednictwem mediów społecznościowych, umieszczając okolicznościowe wideo. To z pewnością nie oznacza zakończenia kariery przez doświadczonego pomocnika. Sergio nie może narzekać na brak ofert ze Stanów Zjednoczonych czy Arabii Saudyjskiej. W związku z odejściem Busquetsa klub będzie musiał wybrać nowego kapitana. W Dumie Katalonii zawsze jest czterech kapitanów. Obecnie oprócz Busquetsa w tej małej grupie znajdują się Jordi Alba, Sergi Roberto oraz Marc-André ter Stegen. Kto zastąpi odchodzącego piłkarza? Według hiszpańskiego asa kandydatów jest dwóch: Robert Lewandowski oraz Ronald Araujo. Polak oraz Urugwajczyk cieszą się ogromnym zaufaniem Xaviego oraz całej drużyny. Ostateczny wybór zapadnie pod koniec okresu przygotowawczego do kolejnego sezonu. Wtedy to czwarty kapitan zostanie wybrany drogą głosowania. Andres Iniesta żegna się z Vissel Kobe, ale nie zamierza kończyć kariery. Hiszpan od kilku lat jest piłkarzem japońskiej drużyny. Obecnie pełni rolę zmiennika. Według informacji Relevo kontrakt trzydziestoośmiolatka z Vissel Kobe zostanie przedwcześnie rozwiązany. Ostatni mecz w barwach tej drużyny rozegra najprawdopodobniej szóstego czerwca. Wtedy w Tokio Vissel zmierzy się w towarzyskim meczu z F C Barceloną. Odejście z japońskiego klubu nie będzie oznaczało końca kariery. Według Relevo Iniesta będzie otwarty na propozycje z innych drużyn. Czas pokaże, gdzie trafi Andres. Możliwe, że już niedługo Bayern Monachium będzie musiał sobie radzić bez swojej klubowej legendy. Mowa tutaj o Thomasie Müllerze, który od wielu lat jest bardzo ważną postacią bawarskiego zespołu. trzydziestotrzylatek nie jest zadowolony ze swojej obecnej sytuacji w Bayernie. Według informacji dziennikarza Christiana Falka Thomasowi nie odpowiada rola zmiennika. Dlatego też rozważa zmianę klubu. Wszystko po to, aby jak najlepiej przygotować się do przyszłorocznych Mistrzostw Europy, które zostaną rozegrane w Niemczech. Müller nieoficjalnie ma propozycje ze Stanów Zjednoczonych oraz Arabii Saudyjskiej. Sam piłkarz woli jednak zostać w Europie i trafić do klubu walczącego o tytuły. Kwestia transferu zależy od Thomasa Tuchela i jego planów dotyczących reprezentanta Niemiec. Całe to zamieszanie w swoim stylu skomentował Oliver Kahn.
To się nie wydarzy. Thomas jest sprawny, nigdy nie jest kontuzjowany i ma niesamowicie silną osobowość. Jest bardzo ważny dla całego klubu. Jestem przekonany, że Thomas zagra dla Bayernu jeszcze w wielu meczach. Według nieoficjalnych informacji Nasser Al-Khelaifi ma dwóch kandydatów do zastąpienia Christopha Galtiera. W trwającym sezonie Paris Saint-Germain spisuje się zdecydowanie poniżej oczekiwań. Najprawdopodobniej zdobędą mistrzowski tytuł, jednak w Lidze Mistrzów P S G znowu zawiodło. W związku z tym w przyszłym sezonie najprawdopodobniej nie zobaczymy Galtiera jako trenera Paryżan. Według Foot Mercato Nasser Al-Khelaifi ma dwóch kandydatów, Jose Mourinho oraz Thiago Mottę. Ten pierwszy zdążył się już do tego odnieść przed meczem Ligi Europy. Szkoleniowiec A S Romy powiedział: Czy Paris Saint-Germain dzwoniło, bo chcieli mnie zatrudnić? Jeśli mnie szukają, to na pewno mnie nie znaleźli, bo nigdy ze mną nie rozmawiali. Krzysztofem Piątkiem zainteresowany jest bardzo znany portugalski klub. Polski napastnik ostatni dobry sezon rozegrał dobrych kilka lat temu. Pomimo tego wciąż jego nazwisko budzi zainteresowanie dobrych europejskich klubów. Po zakończeniu wypożyczenia do Salernitany Piątek wróci do niemieckiej Herthy. Klub z Berlina będzie chciał sprzedać napastnika, który jest na szczycie listy płac. Według radia T S F zainteresowanie piłkarzem wykazuje portugalski Sporting. Obecnie nie ma żadnych konkretów w tej sprawie. Transfer do klubu z Lizbony byłby dla Piątka dużym wyróżnieniem i możliwością walki o tytuły. Na początku tygodnia doszło do spotkania pomiędzy Robertem Lewandowskim a Leo Messim. Okazją była uroczysta gala Laureus World Sports Awards, która odbyła się w Paryżu. Polak spotkał się z Argentyńczykiem oraz jego żoną Antonellą. Zamienili ze sobą kilka zdań. Kamery zarejestrowały rozmowę o Barcelonie. Na samej gali Messi otrzymał nagrodę dla najlepszego piłkarza. Wyróżniona została również reprezentacja Argentyny, która została uznana najlepszą drużyną roku. Dzisiaj rozegrane zostaną pierwsze mecze półfinałowe Ligi Europy oraz Ligi Konferencji. W Lidze Europy A S Roma zmierzy się z Bayerem Leverkusen, a Juventus podejmie Sevillę. W Lidze Konferencji Fiorentina będzie rywalizowała z Basel, a West Ham z A Z. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.